Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mój detektor laserowy. Jest to akurat z serii Bosch Professional. Zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mój dalmierz laserowy firmy Bosch Professional. Jest to model GLM 50C z funkcją Bluetooth. Zasilany dwoma bateriami AAA, malutkimi paluszkami. Zaczep do statywu ma wbudowany. Tak jak w nazwie, to jest 50 metrów długości łapie. Jego wymiary to 4,5 cm grubości, szerokości, 10,5 długości, a grubości 2,5 cm. Waga tego urządzenia to 100 gram plus etui. No to tam 102-103 gramy. Bardzo fajny, malutki. Odkąd go zakupiłem go w 2017 roku, to praktycznie się z nim nie rozstaję. Fajne etui z zaczepem do paska, nie ma problemu, zaczepiam do paska, tu jest narzepa. Jest zawsze przy mnie na wszystkich pomiarach. Ma funkcję wbudowaną Bluetooth, którą zaraz zademonstruję. Co on ma? Kolorowy wyświetlacz. Funkcje wszystkie standardowe jak w każdym dalmierzu. Trójkąty, ściany, kąty proste, kwadratowe, sześcienne. Każdy rodzaj pomiary. Ma funkcję poziomicy. Bardzo fajna, przydatna sprawa. Usuwanie zapisywanych wymiarów. Funkcja odczytu. Można sobie ustalić, że będzie od dołu łapać, od góry łapać lub od środka, tak jak jest tutaj kółko, gwint na statyw, od środka statywu będzie, przypuśćmy, łapał wymiar. Bardzo fajna, przydatna sprawa. Co jeszcze? Bardzo fajny, malutki, poręczny. Bateria w miarę dobrze trzymają, ja akurat mam na akumulatorkach, więc nie ma problemu. Czyta akumulatorki 1,2 V. Zaczep na smycz lub na pasek. Po większości jest ogumiony.
Klasy odporności wody to nie powiem, nie pamiętam. Jak to jest z tą funkcją Bluetooth? Funkcja Bluetooth jest fajna sprawa, bo przypuśćmy mamy tableta, czy to jest tablet, czy to jest telefon. Ściągamy aplikację Bosch Professional, Measuring i tak dalej. Po zainstalowaniu tej aplikacji na tablecie lub na telefonie włączamy na dalmierzu funkcję Bluetooth, żeby był włączony. Automatycznie wyszukujemy, parujemy urządzenie. Tu akurat już mam sparowane. No i co teraz właśnie, co można z tym robić? Otwieramy nową zakładkę. Tam wszystkie tutaj dane sobie wpisujemy, utwarzamy i przypuśćmy, możemy wykonać w taki sposób, że przypuśćmy klikamy opcję zdjęcia, utwórz nowe zdjęcie, zrobimy nowe zdjęcie, przypuśćmy zrobimy zdjęcie szafki, o. Zrobimy zdjęcie albo zarys linii, o, zarys linii szafki zrobimy, o. No i mamy to zdjęcie, użyjemy tego zdjęcia i co teraz? Co jest takiego fajnego? W tym momencie możemy sobie zaznaczyć na zdjęciu daną linię, daną długość za pomocą, już pokazuję, za pomocą dalmierza. Wybieramy opcję dalmierza i przypuśćmy, dalmierz jest ustawiony. O, jest ustawiony. Klikamy włącz i automatycznie czerwona kropka się pokazuje. Zatwierdź. I akurat ten wymiar, który dalmierz zmierzył w tym momencie, jest już wpisany tutaj automatycznie na zdjęciu z daną długością. Bardzo fajna sprawa, jeżeli przypuśćmy projektuje się coś, chce się przypuśćmy zrobić zdjęcie inwestorowi, że przypuśćmy w tym miejscu jest taka i taka wnęka, trzeba przypuśćmy kupić taką rzecz i taką rzecz, żeby to pasowało w tym miejscu. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Robi się zdjęcie, za pomocą zdjęcia się wrzuca, nie trzeba ręcznie wrzucać, wchodzić w program komputerowy, rysować i tak dalej. Można to zrobić wszystko zdalnie za pomocą właśnie tej aplikacji. Bardzo fajna sprawa. Też jest opcja tutaj tworzenia projektów takich zwanych jak nowe ścianki, nowe pomieszczenia, nowe, przypuśćmy meble, nie meble. Można tutaj projektować praktycznie wszystko.
Aplikacja jest darmowa, więc naprawdę warto pobawić się. Nie zajmuje to dużo czasu, a trudność tej aplikacji jest naprawdę znikoma, więc czego chcieć więcej, naprawdę bardzo fajna sprawa. Wiązka czerwona, ta kropeczka jest naprawdę widoczna, nie ma z tym problemu. Fajny mierzy, naprawdę malutki. Na wyświetlaczu jest funkcja poziomnicy, to jest bardzo fajne. Wybiera się tryb, z którego punktu ma mierzyć, czy od góry, czy od dołu, czy od środka. Jak się przypuśćmy mierzy do poziomu, jest opcja poziomnicy, żeby to było dobrze i precyzyjnie zmierzone. Naprawdę bardzo fajne. Przy pełnym słońcu, dzięki wyświetlaczowi kolorowemu, nie ma tego rozmazu na ekranie, wszystko widać, nie ma żadnego problemu. Naprawdę rewelacja. Jak za to cenę, to ten dalmierz jest jak najbardziej warty swojej ceny. Jego koszt jest około 350 zł. Na dzień dzisiejszy można kupić taniej, ale taka cena porównywalna jest po prostu. Tak zazwyczaj jest 350, może kapkę więcej, może kapkę mniej. Mówię, ja go używam już bardzo dużo czasu. Przypuśćmy, jadę na robotę i chcę, przypuśćmy, zmierzyć metry kwadratowe, ile będę wykonywał daną pracę, pomierzyć sześcienne, kwadratowe i tak dalej. Naprawdę funkcja Pitagorasa i takie wszystkie funkcje to ma wbudowane, tak jak w standardzie, więc można wszystko sobie powymierzać. Przy stolarstwie, przy meblarstwie, przy pracach wykończeniowych jak najbardziej polecam. Nie będę zanudzał, to by było na tyle. Jeżeli macie do czynienia, mieliście do czynienia z tym dalmierzem, proszę o jakieś komentarze, czy odpowiada Wam ten dalmierz, czy można by było coś zmienić w nim, żeby było lepsze. Dla mnie się jak na razie sprawdza, więc nie wymieniam go na inny model. Jest w porządku. To by było tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Cześć.